Witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania bieżących informacji ze świata. Ustępująca ze stanowiska kanclerz Niemiec Angela Merkel ma odwiedzić w najbliższą niedzielę Izrael. Merkel spotka się z premierem Naftalim Bennettem, prezydentem Herzogiem i ministrem spraw zagranicznych Jairem Lapidem oraz weźmie udział w posiedzeniu gabinetu w Jerozolimie. Prezydent Azerbejdżanu Ilham Alijew w słowach skierowanych do Iranu powiedział: Okazujemy dobrą wolę, ale to nie znaczy, że przyjmiemy pojawiające się wobec nas bezpodstawne oskarżenia. Tutaj nad brzegiem rzeki Aras mówię, że bezpodstawne oskarżenia przeciwko nam nie pozostaną bez odpowiedzi. Oskarżają Azerbejdżan o sprowadzenie obcych sił na nasze terytorium. Co to ma oznaczać? To, że Azerbejdżanem nie rządzi naród Azerbejdżanu, ale obce mocarstwo? Takie słowa to brak szacunku dla nas i nie możemy tego zaakceptować. Prezydent Azerbejdżanu podczas wizyty w bazie wojskowej znajdującej się w rejonie Dżibrail na granicy z Iranem zapozował do zdjęcia z izraelskim dronem kamikaze Harop, który był używany podczas walk o Górski Karabach. W środę zaś minister spraw zagranicznych Iranu Hossein Abdollahian przybył do Rosji. Szef MSZ Iranu powiedział, że Iran oczekuje, że Rosja będzie wrażliwa na wszelkie możliwe zmiany granic, obecność terrorystów i ruchy reżimu syjonistycznego, które są przeciwko pokojowi, stabilności i bezpieczeństwu w regionie. Dodał, że Iran na pewno nie będzie tolerować zmian geopolitycznych ani zmian mapy na Kaukazie Południowym. Powiedział: mamy poważne obawy dotyczące obecności terrorystów i syjonistów w tym regionie. Rosja zaproponowała stworzenie nowego formatu na Kaukazie, formatu 3+3, obejmującego trzy państwa kaukaskie, Armenię, Azerbejdżan i Gruzję, oraz ich trzech większych sąsiadów, Rosję, Turcję i Iran. Format będzie dotyczył kwestii bezpieczeństwa, odblokowania więzi gospodarczych i transportowych, powiedział Ławrow na konferencji prasowej po spotkaniu z Abdollahianem. W obliczu narastających napięć między Iranem a Azerbejdżanem, Baku przyjęło delegację sił bezpieczeństwa z Izraela. Według saudyjskiej gazety Elaph przedstawiciele Izraela zapewnili władze Azerbejdżanu o wsparciu i gotowości do udzielenia realnej pomocy w przypadku agresji ze strony Iranu.
Źródła publikacji twierdzą, że dwa myśliwce F-35 izraelskich sił powietrznych zostały na stałe rozmieszczone w Azerbejdżanie. Jednocześnie Izrael jest gotów wysłać do regionu dodatkowe siły. Ponadto Azerbejdżan zamierza podpisać umowę z Izraelem na zakup systemów obrony przeciwrakietowej Arrow 3 przeznaczonych do zwalczania pocisków kierowanych średniego zasięgu. Teraz parę słów o sytuacji pomiędzy Tajwanem a Chinami. Upadek Tajwanu na rzecz Chin wywołałby katastrofalne konsekwencje dla pokoju w Azji, napisała prezydent Tsai Ing-wen, a Tajwan, jeśli będzie zagrożony, zrobi wszystko, by obronić się samodzielnie. Chiny powinny pamiętać, że konsekwencje upadku Tajwanu byłyby katastrofalne dla regionalnego pokoju i systemu sojuszy demokratycznych. To byłby sygnał, że w dzisiejszym globalnym starciu wartości autorytaryzm ma przewagę nad demokracją. USA i Chiny doszły do wstępnego porozumienia, by prezydenci obu krajów odbyli wirtualne spotkanie przed końcem roku, informuje Reuters, powołując się na przedstawiciela administracji Joe Bidena. Sekretarz stanu USA Antony Blinken ostrzegł Chiny, by ich lotnictwo przestało naruszać strefę identyfikacji obrony powietrznej Tajwanu, podkreślając, że takie sytuacje narażają region na ryzyko przypadkowego konfliktu, który mógłby doprowadzić światowe mocarstwa na skraj poważnego starcia. Jesteśmy bardzo zaniepokojeni prowokacyjną działalnością wojskową Chińskiej Republiki Ludowej w pobliżu Tajwanu. Jak powiedzieliśmy, działalność ta destabilizuje, grozi błędami w ocenach sytuacji i może podważyć regionalny pokój i stabilność. Natomiast według starszego analityka ASPI, dr Malcolma Davisa, Australia musi być gotowa na możliwość wielkiego międzynarodowego konfliktu pomiędzy mocarstwami Zachodu i Wschodu, gdyby Chiny Xi Jinpinga zdecydowały się zająć Tajwan. Jest taka możliwość. Nie powinniśmy się oszukiwać, że tego rodzaju poważny konflikt sił nie ma prawa się wydarzyć, mówił Davis dla Sky News. Jeśli chodzi o Rosję, nie mam wątpliwości, że próbowaliby wykorzystać sytuację, być może wykonując ruch przeciwko wschodniej granicy NATO w państwach bałtyckich. Więc istnieje taka możliwość i musimy być na to przygotowani. Alternatywą jest zasadniczo pozwolenie Chinom na swobodne działania w regionie Indo-Pacyfiku, ale to może mieć skutki niemal katastrofalne.
Dr Davis powiedział, że Chiny spodziewają się, że gdy spróbują zająć Tajwan, wówczas zmierzą się ze Stanami Zjednoczonymi i krajami sojuszniczymi w bezpośrednim konflikcie. Myślę, że są na to gotowi. Kiedy spojrzysz na to, jak przebiegała modernizacja chińskiej armii ludowo-wyzwoleńczej w ciągu kilku ostatnich lat, widać, że aktywnie przygotowują się do walki i pokonania Stanów Zjednoczonych w wojnie. Więc rozumieją to, wiedzą, o co toczy się gra i nie mogą sobie pozwolić na to, aby Tajwan pozostał de facto niezależny. Z perspektywy Xi muszą zająć Tajwan i na pewno spróbują. Podczas swojej wizyty na Ukrainie prezydent Izraela Isaac Herzog powiedział, że Europa nie może tolerować antysemityzmu w żadnej formie. Prezydent Isaac Herzog, kontynuując swoją wizytę w Kijowie, podkreślił długą historię Żydów na Ukrainie. Relacja między nami opiera się na przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Naród żydowski ma wspaniałą przeszłość na tej ziemi. Tutaj urodziły się i wychowały niektóre z największych żydowskich i izraelskich postaci. Przywódcy religijni i duchowi, mężowie stanu, myśliciele syjonistyczni i wybitne postacie kultury. Mówił Herzog podczas konferencji dla mediów, stojąc obok ukraińskiego prezydenta Wołodymira Zełenskiego. Podziękował Zełenskiemu, który jest Żydem, za zatwierdzenie przez ukraiński parlament w zeszłym miesiącu ustawy zakazującej antysemityzmu. Musimy uczyć się z historii. Cała ludzkość, a w szczególności Europa, nie może tolerować żadnej formy antysemityzmu, ani protestów, ani wymazywania i negacji historii, ani też gloryfikacji morderczych postaci z przeszłości, mówił Herzog. Szef sztabu izraelskich sił zbrojnych Aviv Kochavi obiecał we wtorek kontynuowanie operacji militarnych w celu przeciwdziałania zdolnościom wojskowym Iranu, w tym jego programowi nuklearnemu. Operacje niszczenia irańskich zdolności będą kontynuowane na każdej arenie i w dowolnym czasie, a plany operacyjne przeciwko irańskiemu programowi nuklearnemu będą nadal rozwijane i ulepszane, mówił Kochavi podczas ceremonii dla nowego szefa wywiadu wojskowego Aharona Haliwy. Generał dywizji Tamir Hayman, ustępujący szef wywiadu, powiedział, że Republika Islamska Iranu jest obecnie stabilna, ale przewiduje, że kiedyś w końcu upadnie. Szef Roskosmosu Dmitrij Rogozin powiedział, że satelity Elona Muska Starlink mogą być wykorzystywane do celów wojskowych, np. do kontroli pocisków manewrujących, specjalnych sił operacyjnych i sieci szpiegowskich.
USA rozpoczynają wycofywanie jednostek bojowych z Iraku, żeby osiągnąć założenie całkowitego wycofania się do końca bieżącego roku. Teraz fragment artykułu Global Times. Tajna obecność wojsk amerykańskich na Tajwanie nie ma realnego zagrożenia, ale może przybliżyć i przyspieszyć zjednoczenie Chin. The Wall Street Journal, powołując się na anonimowych urzędników amerykańskich, poinformował w czwartek, że amerykańska grupa operacji specjalnych i kontyngent piechoty morskiej potajemnie działają na Tajwanie, aby prowadzić szkolenia z żołnierzami tajwańskimi i ma to miejsce od co najmniej roku. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Chin oświadczyło w piątek, że Chiny kontynentalne podejmą wszelkie niezbędne środki w celu ochrony suwerenności i integralności terytorialnej po doniesieniach amerykańskich mediów, że na wyspie Tajwan rozmieszczono co najmniej 2 tuziny żołnierzy amerykańskich, którzy potajemnie pomagają szkolić lokalne wojska. Teraz Washington Post o tajemniczym uszkodzeniu amerykańskiego okrętu podwodnego. Okręt podwodny marynarki wojennej o napędzie atomowym został uszkodzony w kolizji na Morzu Południowochińskim. Kilku marynarzy zostało rannych. Do kolizji doszło 2 października, ale ujawniono ją dopiero w czwartek. Urzędnik marynarki wojennej, wypowiadając się pod warunkiem zachowania anonimowości ze względu na delikatność sprawy, powiedział, że utrzymywanie sprawy w ciszy przez kilka dni pozwoliło załodze USS Connecticut na podróż z powrotem na Guam. Marynarze odnieśli drobne i średnie obrażenia. Okręt podwodny pozostaje w bezpiecznym i stabilnym stanie. Napęd jądrowy USS Connecticut i jego przestrzenie nie zostały naruszone i pozostają w pełni sprawne. Oceniany jest zakres uszkodzeń pozostałej części okrętu. Służba zapowiedziała zbadanie incydentu. Urzędnik marynarki powiedział, że uważa się, że statek mógł zderzyć się z obiektem takim jak na przykład zanurzony wrak statku lub kontener. Chiński przywódca Xi Jinping obiecał w sobotę, że zrealizuje pokojowe zjednoczenie z Tajwanem. Tajwan wkrótce potem zareagował, wzywając Pekin do porzucenia takiej retoryki, powtarzając, że tylko obywatele Tajwanu mogą decydować o swojej przyszłości. Przemawiając w Wielkiej Hali Ludowej w Pekinie, Xi Jinping powiedział, że Chińczycy mają chwalebną tradycję przeciwstawiania się separatyzmowi. Separatyzm niepodległościowy Tajwanu jest największą przeszkodą w zjednoczeniu ojczyzny i najpoważniejszym ukrytym zagrożeniem dla odrodzenia narodowego.
Powiedział w rocznicę rewolucji, która obaliła ostatnią dynastię cesarską w 1911 roku. Pokojowe zjednoczenie najlepiej odpowiada ogólnym interesom narodu tajwańskiego, a Chiny będą chronić swoją suwerenność i jedność, dodał. Nikt nie powinien lekceważyć zdecydowanej determinacji Chińczyków, silnej woli i silnej zdolności do obrony suwerenności narodowej i integralności terytorialnej. Historyczne zadanie całkowitego zjednoczenia ojczyzny musi zostać wypełnione i na pewno zostanie spełnione, mówił Xi Jinping. I na koniec informacja, że wojsko USA rozmieściło baterię systemu Iron Dome na wyspie Guam. I to już wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.